Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będą elementy robocze do kultywatora Grubera Pottinger Synkro. Od jakiegoś czasu oferujemy redlicę z jedną płytką, z napawaniem po sto pięćdziesiąt pięć złotych. Coś mocniejszego, trzy płytki w takim układzie V, to jest mocniejsza dużo redlica, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych netto. Odkładniczki dla klienta zamówiłem z rynku niemieckiego Industriehof po siedemdziesiąt złotych i poprosił mnie, żeby, bo na kultywatorze ma mm, same takie właśnie odkładnie yy, o tej szerokości, tak? Czyli na osiemdziesiąt milimetrów. Nie ma tych yy, odkładnic na skraju, tam trochę mu usypuje. Za, zamówił, poprosił, żeby po prostu mu zamówić odkładnice skrajne i tak to wygląda. Takie to są duże płaszcze, żeby tą ziemię do środka y, zagarniać i nie usypywał tych y, boczków takich, bo później jest problem z podgarnięciem tego pod wał. I takie odkładniczki w granicach stu dwudziestu złotych y, można, można u mnie sobie zamówić, jeżeli ktoś potrzebuje, tak? No bo to, no to są takie na, standard, na standardowych kultywatorach zazwyczaj dają takie proste, a skrajne, no to nie wiem dlaczego nie, nie jest to montowane. Chyba że jest to pod, pod jakieś zamówienie specjalne, tak? Przy zamówieniu agregatu, jak na placu stoi, no to nie ma wyboru, można sobie ewentualnie tego typu rzeczy później dokupić. I, no i wtedy on, jeżeli chodzi to o tą ziemię, no to ona wtedy jest zagarniana bardziej do środka, tak? Jeżeli kogoś coś z tego tematu interesuje, pod filmem oczywiście jest kontakt do mnie mailowy i telefoniczny i można sobie takie rzeczy zamówić, tak? Yy, zapraszam do subskrybowania kanału, bo takich tematów yy, będę pokazywał coraz więcej i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate. Call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how you made it.